Dzień dobry. Witamy na premierze nowego aparatu marki Nikon, aparatu Z fc. Jest to aparat formatu APS-C w klasycznym wydaniu, nawiązujący do bardzo starego aparatu Nikona FM10. Aparat jest wyposażony w matrycę 21 milionów pikseli, dokładnie 20,9, ISO 151-200, filmowanie 4K. Parametry bardzo podobne do aparatu Z50. Dodatkowym elementem mamy tu uchylny ekran na ramieniu. Klasyczny design, bateria taka jak w aparacie Z50, karta microSD wkładana z poziomu komory baterii. Aparat jest dostępny z obiektywem 16-50 w kolorze srebrnym, wersja specjalna, oraz będzie dostępny ze specjalnym obiektywem 28 mm, światło 2.8, też w kolorze srebrnym. Dla osób, które zamówią aparat w przedsprzedaży, przygotowaliśmy ofertę specjalną. Jest to rabat w wysokości 430 zł. Obowiązuje on od dziś do 30 września. Zachęcamy do skorzystania. Aparat wejdzie do sprzedaży pod koniec lipca tego roku. Aparat filmuje do rozdzielczości 4K, 30 klatek na sekundę. Mamy również wersję filmowania spowolnioną, 4 razy szybszą. Wśród oferowanych zestawów będzie również zestaw vlogerski, zestaw z mikrofonem oraz takim małym statywem Manfrotto i pilotem do nagrywania zdalnego. Ponieważ jest to aparat z bagnetem Z, mamy tu więc kompatybilność wszelkich modeli obiektywowych z bagnetem Z oraz poprzez adapter FTZ obiektywy z bagnetem F. Jeżeli chodzi o ceny, to rekomendowane niezobowiązujące ceny detaliczne zaczynają się za sam korpus od 4499 zł. Jest to cena przed rabatem, o którym mówiłem. Do zestaw z obiektywem tym, który mam teraz w ręku 16-50, powinien kosztować około 5499 zł.